Mam na imię Marta, mam 35 lat i od 5 lat jestem mężatką. Mój mąż ma syna, Michała, który niedawno skończył 16 lat. Kiedy go poznałam, był nieśmiałym, spokojnym chłopcem, który unikał kontaktu z nowymi osobami. Z czasem jednak zaczął okazywać pewną ciekawość, którą trudno było zignorować. Na początku myślałam, że to typowa nastoletnia ciekawość wobec nowej mamy, ale szybko zorientowałam się, że jego uwaga jest inna, intensywna i dziwnie nieodgadniona. Michał często pojawiał się w mojej obecności w momentach, kiedy nie spodziewał się, że go zauważę. Czasem siadał w pokoju obok mnie, udając, że czyta książkę, a jego spojrzenie ciągle kierowało się w moją stronę. Zauważyłam, że jego uśmiech staje się nieco niepokojący, a każde jego słowo było przesadnie uprzejme i pełne zainteresowania moją osobą. Czułam mieszankę niepokoju i dziwnej fascynacji tym, jak bardzo zwracał na mnie uwagę. Pewnego popołudnia, gdy sprzątałam kuchnię po obiedzie, Michał wszedł do pomieszczenia i zapytał, czy może mi pomóc. Nie chciałam go urazić, więc zgodziłam się. Jego ruchy były niezgrabne, a każde spojrzenie na mnie sprawiało, że moje serce biło szybciej. Nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że obserwuje mnie bardziej niż trzeba, a każdy gest był przepełniony jakimś niewypowiedzianym znaczeniem. Z biegiem tygodni zaczął pojawiać się w moim życiu coraz częściej w kuchni, w salonie, nawet w łazience, kiedy tylko mógł. Zawsze znajdował sposób, aby być blisko, choć zawsze twierdził, że chce tylko pomóc. Czasem widziałam jego spojrzenie w lustrze lub przez ramię i czułam, że jest bardziej świadomy mojej obecności niż powinien być. Nie byłam pewna, jak na to reagować. Z jednej strony czułam zagrożenie, z drugiej fascynację tym, jak jego zachowanie stopniowo zmieniało dynamikę naszego domu. Pewnej nocy obudził mnie dźwięk skrzypiących drzwi. Michał stał w moim pokoju, patrząc na mnie z oczami pełnymi nieokreślonej emocji. Nie wiedziałam, co myśleć ani jak zareagować. Moje serce biło jak szalone, a w głowie kłębiły się myśli, czy to tylko zwykła ciekawość, czy coś więcej. Zaczęłam dostrzegać subtelne sygnały w jego zachowaniu, sposób, w jaki patrzył na mnie podczas obiadu, jak nachylał się, gdy mówiłam coś przy stole, jak jego dotyk przy okazji drobnych gestów był zbyt długi i świadomy. W tym momencie zrozumiałam, że nasze relacje już nigdy nie będą takie same. Michał nie jest już zwykłym nastolatkiem, a ja nie jestem zwykłą macochą. Jest coś w jego uwadze, coś, co sprawia, że moje myśli krążą wokół niego, nawet gdy wiem, że to nie powinno mieć miejsca. Zaczęłam obserwować jego zachowanie bardziej uważnie, a każdy drobny gest, każdy uśmiech wydawał się znaczyć coś więcej, niż chciałam przyznać przed samą sobą. Od tego momentu codzienność w naszym domu stała się napięta i pełna subtelnych napięć, które trudno było zignorować. Michał nie przestawał mnie obserwować w każdym ruchu, każdym słowie wyczuwałam jego uwagę, tak jakby analizował każdy mój gest, każdą moją reakcję. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego jego spojrzenie jest tak intensywne, tak przenikliwe. Czułam się jednocześnie zirytowana i dziwnie poruszona jego obecnością.
Często spędzał czas w tym samym pomieszczeniu co ja, nawet jeśli nie musiał. Było coś w jego zachowaniu, sposób, w jaki siadał blisko, jak przypadkowo dotykał mojej ręki, jak nagle pojawiał się obok mnie, kiedy najmniej się tego spodziewałam. Zaczęłam zwracać uwagę na drobne szczegóły, jak patrzy, gdy się uśmiecham, jak skraca dystans między nami przy każdej okazji. To uczucie było jak gra, w której oboje uczestniczymy, choć ja nie wiedziałam, jakie są jej zasady. Jednej niedzieli postanowiłam przygotować popołudniowy deser. Michał pojawił się w kuchni i zaoferował swoją pomoc. Jego ruchy były niepewne, lecz precyzyjne, jakby starał się zrobić wszystko perfekcyjnie, by zwrócić moją uwagę. W pewnym momencie poczułam jego obecność tak blisko, że mój oddech przyspieszył. Nie wiedziałam, co o tym myśleć, część mnie chciała, by odszedł, a inna część była niemal zahipnotyzowana jego zachowaniem. Każdy dzień przynosił nowe napięcia. Michał potrafił wcisnąć się w przestrzeń między mną a innymi domownikami, znaleźć momenty, w których byłam sama, i wtedy jego uwaga stawała się niemal namacalna. Zaczęłam zauważać, że jest bardziej świadomy mojego wyglądu, mojego stroju, moich gestów. To była mieszanka niewinności i czegoś niepokojącego. Jego sposób bycia był pełen sprzeczności, które wciągały mnie w labirynt myśli, których nie powinnam mieć. Pewnego wieczoru, gdy siedziałam w salonie z książką, Michał przysunął krzesło bliżej i zaczął udawać, że czyta obok mnie. Jednak jego wzrok nieustannie spoczywał na mnie. Czułam, jak napięcie w powietrzu staje się gęstsze, niemal namacalne. Wiedziałam, że obserwuje mnie w sposób, który przekracza granice zwykłej ciekawości. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że nasza relacja zmieniła się w coś, czego nie da się cofnąć. Jego obecność zaczęła wpływać na każdą moją myśl, każdy ruch. Nie mogłam skupić się na niczym, gdy wiedziałam, że jest w pobliżu. Każde jego spojrzenie, każdy gest stawał się pretekstem do analizy, do zastanawiania się, co naprawdę czuje, co myśli. Zaczęłam zauważać, że jego zachowanie prowadzi do czegoś, co może całkowicie zmienić dynamikę naszego domu i moją własną codzienność. Nie wiedziałam, co przyniesie przyszłość, ale czułam, że nic już nie będzie takie samo. Michał i ja staliśmy się uczestnikami subtelnej gry, w której granice były rozmyte, a każdy dzień przynosił nowe napięcia i emocje, które trudno było nazwać. Wiedziałam jedno: historia, która się rozpoczęła, jeszcze się nie skończyła, a jej finał mógł być zupełnie nieprzewidywalny. Dni mijały, a napięcie w domu stawało się coraz bardziej wyczuwalne. Michał nie przestawał obserwować każdego mojego ruchu, a ja czułam, że jego uwaga zaczyna definiować mój rytm dnia. Zauważyłam, że nawet kiedy nie jest w tym samym pomieszczeniu, jego obecność w mojej głowie jest niemal namacalna. Każdy gest, każde spojrzenie, wszystko nabierało znaczenia, którego nie potrafiłam jednoznacznie określić. Pewnego popołudnia, gdy siedziałam przy oknie z filiżanką herbaty, Michał przysunął się i usiadł cicho obok mnie. Nie mówił nic, tylko patrzył, a ja czułam, jakby w jego spojrzeniu kryło się całe mnóstwo niewypowiedzianych słów.
Serce biło mi szybciej, a umysł nie potrafił logicznie przetworzyć tej mieszanki niepokoju i fascynacji. Było coś magnetycznego w tym, jak intensywnie zwracał na mnie uwagę, coś, czego nie spodziewałam się doświadczyć w relacji z własnym pasierbem. Z biegiem czasu jego obecność stała się częścią codzienności, nie do uniknięcia ani do zignorowania. Każdy dzień przynosił nowe sygnały, drobne gesty, przypadkowe dotknięcia, spojrzenia, które zdawały się trwać dłużej niż powinny. Czułam, że Michał stara się zrozumieć mnie lepiej niż ktokolwiek wcześniej, a jego zainteresowanie stało się niemal obsesyjne. Z jednej strony wiedziałam, że muszę zachować dystans, z drugiej zaś byłam zafascynowana tym, jak nasze relacje ewoluowały. Pewnej nocy, gdy dom pogrążony był w ciszy, usłyszałam skrzypienie drzwi. Michał wszedł do pokoju i stanął w progu, patrząc na mnie tak intensywnie, że poczułam, jak napięcie w powietrzu staje się niemal fizyczne. Nie było w tym strachu ani agresji, tylko ciekawość, uwaga, koncentracja na mnie, która była niepokojąco silna. Zrozumiałam wtedy, że nasza relacja osiągnęła punkt, w którym nic już nie będzie takie samo. Jednak pomimo całego napięcia i niepewności, z czasem nauczyłam się obserwować Michała z pewnym dystansem. Zrozumiałam, że jego uwaga, choć intensywna i niezwykła, jest częścią jego dojrzewania i poszukiwania swojego miejsca w świecie. Zaczął stopniowo odnajdywać własne granice, a ja swoje. Napięcie, które kiedyś wydawało się nie do zniesienia, zaczęło przechodzić w subtelną świadomość wzajemnej obecności i zrozumienia. Na koniec zdałam sobie sprawę, że historia naszej relacji, pełna niepokoju i fascynacji, była lekcją o tym, jak cienka jest granica między uwagą a obsesją, między zainteresowaniem a niepokojem, między tym, co wypada, a tym, co trudno wytłumaczyć. Michał stał się częścią mojego życia w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewała, a ja jego ucząc się, że nie wszystko można kontrolować, ale wszystko można obserwować i rozumieć, jeśli jest się wystarczająco uważnym. I tak, mimo że każdy dzień przynosił nowe wyzwania i subtelne napięcia, nasze relacje osiągnęły pewien rodzaj równowagi. Napięcie nie zniknęło całkowicie, ale stało się częścią naszej codzienności, cichym świadectwem tego, jak złożone i nieprzewidywalne mogą być więzi między ludźmi, nawet w najbliższej rodzinie. Po wielu miesiącach napięcia i wzajemnej obserwacji, nasza codzienność zaczęła przybierać spokojniejszy rytm. Michał nadal okazywał zainteresowanie moją osobą, ale było ono mniej intensywne, bardziej subtelne. Czułam, że zarówno on, jak i ja uczymy się szanować granice i zrozumieć własne emocje. To doświadczenie, choć trudne, pozwoliło mi dostrzec w nim nie tylko pasierba, ale też młodego człowieka szukającego swojego miejsca w świecie. Z czasem zaczęłam inaczej patrzeć na nasze wspólne chwile. Każdy gest i każde spojrzenie, które wcześniej wywoływały we mnie mieszane uczucia, teraz nabrały znaczenia w kontekście wzajemnego zrozumienia.
Michał nauczył się odczytywać moje reakcje, a ja jego intencje. To subtelne porozumienie wprowadziło do naszego domu nową równowagę, którą oboje zaczęliśmy doceniać. Najważniejsze było jednak to, że nauczyłam się ufać swojej intuicji i jednocześnie zachować spokój w sytuacjach, które wcześniej wydawały się nie do opanowania. Michał, choć nadal ciekawski i wrażliwy, znalazł sposoby na wyrażanie siebie w sposób odpowiedni do wieku. Widziałam, że dorasta i że nasze relacje nie muszą być źródłem niepokoju, lecz lekcją wzajemnego szacunku i empatii. W epilogu tej historii pozostaje mi refleksja nad tym, jak skomplikowane mogą być więzi rodzinne. Czasem to, co początkowo wydaje się trudne i niepokojące, staje się szansą na głębsze zrozumienie siebie i innych. Michał i ja odkryliśmy, że nasze relacje mogą ewoluować, że można znaleźć równowagę między zainteresowaniem a przestrzenią osobistą, między młodzieńczą ciekawością a odpowiedzialnością dorosłych. Na końcu uświadomiłam sobie, że każdy dzień przynosi nowe wyzwania i nowe odkrycia. Historia, którą przeżyliśmy razem, pozostawiła trwały ślad w mojej pamięci, lekcje o granicach, uwadze i wzajemnym szacunku. I choć czasem napięcie wracało, teraz potrafiłam je obserwować z dystansem, wiedząc, że życie z Michałem stało się pełniejsze, bogatsze i pełne subtelnych niuansów, które trudno opisać słowami.